Jako iż oficjalnie zaczyna się sezon na zimno, więc większość z nas zacznie strzelać w rękawiczkach. Rękawiczki, jakie wybieramy na strzelnicę, to bardziej istotna sprawa, niż nam się wydaje. Poza tym, że mają zapewnić nam dobrą ochronę termiczną, dobrą ochronę przed różnego rodzaju zagrożeniami, obtarciami, skaleczeniami, tego typu rzeczami, to mają jeszcze zapewnić nam odpowiednią obsługę broni. Musimy czuć się pewnie, musimy mieć dobry chwyt broni, musimy tą broń doskonale czuć, żeby móc odpowiednio strzelać. Tutaj przychodzę do Was z małą polecajką, a mianowicie model Precision Pro od firmy Mechanix, której chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Są to rękawiczki, które ja preferuję do użytkowania na strzelnicy ze względu na to, że jak widzicie, można z tym całkiem dobrze strzelać. Mamy doskonałe czucie broni, są naprawdę, jak sama nazwa wskazuje, dosyć precyzyjne. I pamiętajcie o tym, żeby dobrze dobierać rękawiczki, ponieważ źle dobrane mogą wywołać nawet awarię broni. Zarówno ten model, jak i całą ofertę Mechanixa znajdziecie w sklepie militaria.pl. Trzymajcie się, narka.